Doktor Jan Góra, charyzmatyczny dominikanin, przyjaciel młodzieży, przyjaciel papieża Jana Pawła II i jak sam o sobie mawiał, żołnierz Jana Pawła II i twórca konsorcjum religijnego, na które składały się ośrodki duszpasterstwa Hermanice, Jamna i Lednica. Dzisiaj jesteśmy na Jamnej. Zapraszam do ośrodka dominikańskiego stworzonego przez ojca Jana Górę na Jamnej. 21 grudnia 2015 roku niespodziewanie w Poznaniu zmarł ojciec Jan Góra. 30 grudnia 2015 roku do Poznania i Lednicy udały się tłumy przyjaciół, znajomych, współpracowników, w tym samorządowa delegacja gminy Zakliczyn z burmistrzem Dawidem Chrobakiem. Tego dnia msza święta pogrzebowa rozpoczęła się w Poznaniu o godzinie 10:30 w kościele Dominikanów pod przewodnictwem metropolity poznańskiego arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. Pogrzeb tego samego dnia nad Jeziorem Lednickim poprowadził arcybiskup Wojciech Polak, prymas Polski. Dzisiaj na Jamnej rezyduje ojciec Andrzej Chlewicki, wieloletni współpracownik Jana Góry.
Rzeczywiście łączyła nas przyjaźń i długoletnia znajomość i wspólne duszpasterzowanie, ale początki były bardzo dawno temu, kiedy jeszcze po świecie dinozaury chodziły. To były czasy PRL-ki, słuchajcie, początek lat 70. ubiegłego wieku, szarzyzna w Tarnobrzegu. Byłem wtedy uczniem w liceum, chodziło się na katechezy do dominikanów i pojawił się tam pewnego razu dominikanin, bardzo oryginalny, od razu się wyróżniał spośród innych dominikanów. Tą oryginalnością było to, że często zrzucał habit i można go było zobaczyć w cywilnych ciuchach. Dość takich ciekawych. Zawsze Zawsze <laughs> wspominam to z takim uśmiechem, bo tak nietypowo był ubrany w dżinsach. Wówczas w tych czasach w dżinsach nie każdy chodził. Słuchajcie, ja na dżinsy zapracowałem dopiero będąc w trzeciej klasie liceum. I taki ojciec się pojawił w dżinsach, w wranglerach, w czerwonych skarpetkach i czerwonym szaliku, co gorszyło babcię bardzo. I no, te pierwsze kontakty z duszpasterzem. Myśmy na katechezy chodzili, nasz katecheta zorganizował spotkanie z ojcem Janem Górą i zaczęliśmy tak wieczorami zaglądać, ta grupa katechetyczna, dziewczyny i chłopacy z tej klasy matematyczno-fizycznej. Nie wszyscy chodzili, bo niektóre dzieci dygnitarzy nie chodzili na katechezę, ale te, które chodziły, tam myśmy gromadzili się pod oknem, z którego raczył wychylić się ojciec Jan Góra i bardzo ciekawe teksty można było usłyszeć. Pamiętam jeden z tekstów, ojciec Jan tak przez okno, był wieczór, mówi, jak ślicznie, jak romantyczne, jakie śliczne dziewczyny. Widzicie, ja się wychylam tutaj w stronę was i tych pięknych dziewczyn, ale słuchajcie, ja mam nogi za kaloryferem, żeby nie wypaść. Zacząłem chodzić na mszę świętą w niedzielę, ostatnia msza u Dominikanów o 19:30, bez kazania była, dlatego jako młodzieniec, prawda, który nie garnął się tak bardzo do ołtarza, stałem zwykle pod kasztanami na zewnątrz, ale jak ojciec Góra sprawował mszę świętą, to już wchodziłem do kościoła. To była ostatnia msza bez kazania, tak żeby wrócić jeszcze, prawda, po dzienniku coś obejrzeć w telewizji. Ale ojciec Jan Góra, mimo że to była msza bez kazania, zaczął mówić kazania. To był ewenement, bo były bardzo krótkie kazania, nie przekraczały paru minut. On potem się, jak już podstarzał Jan, to już gadał i gadał. Ja mu przypominałem tamte czasy, kiedy właśnie parę zdań powiedział i głowa dymiła przez cały tydzień. Bo to był rok 91, z 91 na 92. I Jan już taki pewny, prawda, że tu będzie tyle, prawie setka, no tu przyjechał z dziewczyną, z taką organizatorką tego Sylwestra, Marysią Talarczyk, przyjechał tu na Jamną i na Jamnej była jakaś dziewucha i taki chłopak, Jan się tam śmiał. Ja myślę, że to jest poet ten <laughs> wizjopoetika Jana Góry.
<laughs> Że no tak opowiada, no trzeba to trochę brać przez pryzmat barwności opowieści ojca Jana Góry, że taki półchłopak gdzieś miał tych kolczyków w każdym miejscu i takie nie wiadomo było, czy to chłopak, czy nie chłopak. No i jakaś dziewczyna z Warszawy przyjechali, prawda? No i on z tą Marysią, no Jan się załamał. I mówi, co ksiądz ma do roboty w górach, w lesie, z dwiema babami i półchłopakiem, nie wiadomo, facetem. Że wziąć tylko, zejść na dół, kupić pół litra i się upić. No i tak Jan też to tak opowiada, <laughs> że z tą młodzieżą tak zwaną, w liczbie trzech osób zeszli do Paleśnicy. Oczywiście oni zeszli, żeby kupić sobie jakiś prowiant, żeby jakoś przeżyć tego Sylwestra. Akurat na drodze Jana Góry stanął brat wójta Chrobaka. Tych dwóch spotkał. No i co taki ksiądz markotny? No jak mam nie być markotny? I opowiada to, że takie upokorzenie, to ja mam paszport, mogłem do Francji pojechać, a tu siedzę w lesie i co mam tu robić w Sylwestra, prawda? Ani się bawić, ani się upić, mówi. No ja, ale gdyby ta Jamna była nasza, no to może ta młodzież do siebie by jechała i może by chętniej jechała, nie tak, że się zadeklarowała i nie przyjechała, tylko że ja jedziemy do siebie, to może, a może by gmina to wam dała. Na początku lat 90. to taka ruinka trochę była, bo no nie było środków, żeby to była własność gminy, żeby się tu, no tak, no przyjeżdżali, no to były tu łóżka, prawda, piętrowe, żelazne. Czuć było to stęchlizną, prawda, bo wilgoć i tak dalej. Tak to wyglądało. A może by to gmina dała. No i to na drugi dzień, to już jest pierwszy, powiedzmy, stycznia 92 rok, Jan wziął tą Marysię, to idźmy do wójta Stanisława Chrobaka. On tu w Paleśnicy ma dom rodzinny, chodźmy do niego. Postawił Marysię przed domem, mówi, odmawiaj różaniec, a ja pójdę do wójta, czy gmina by tego nie dała duszpasterstwu akademickiemu. No i ponoć spotkanie było wspaniałe, bo się okazało, że wójt, pan Stanisław Chrobak, jest wychowankiem duszpasterstwa dominikanów w Lublinie, studiował na KUL-u, tam poznał ojca Wiśniewskiego, także znał dominikanów, a mówi, rzeczywiście chłop miał wyobraźnię, muszę powiedzieć, capax Dei, czy głowa otwarta na sprawy Boże. Przecież no, w tej wizji wtedy no, trzeba byłoby być rzeczywiście wizjonerem, żeby tu zobaczyć coś więcej jak tą chałupę.
Tu drogi nie było, tu nic nie było, prawda? Tutaj mało kto, jak ktoś zabłądził, jak szedł szukać grzybów, no to najwyżej zabłądził i trafił na Jamną. Wtedy German, Genek, prawda, rzucał kamieniami, go przeganiał, prawda? Takie były czasy tutaj. I mówi wójt, że gmina to może by dała. I rzeczywiście było posiedzenie rady, to chyba w marcu, o ile pamiętam, 92 roku. No i jednomyślnie przekazano to za symboliczną złotówkę, przekazano tą szkołę, schronisko PTTK z taką małą otuliną. Jan był chytry. To był czas, kiedy tu ziemia była za bezcen. Jak były jakieś tutaj przetargi, licytacja, no to tu przyjeżdżał i notarialnie, prawda, i to się powiększało, powiększało. Także do dzisiaj się uzbierało 23 hektary. 3 czerwca 1998 roku papież koronował ikonę jamneńską, ale jej historia jest ciekawa, słuchajcie. Nie wiem, też do opowiedzenia, bo jamneńską, to, że papież koronował, to nie żeby przyozdobić Matkę Bożą, bo ona i bez koron jest piękna, ale żeby podkreślić fakt, że Pan Bóg ten obraz, ikonę wybrał za narzędzie działania swojej łaski, bo kiedy ta ikona tu się zjawiła na Jamnej, to zaczęły dziać się cuda. Myśmy tu z gminą, prawda, i powiatem obchodzimy, pielęgnujemy, uprawiamy pamięć. Naród, który nie pielęgnuje, nie uprawia pamięci, skazany jest na zagładę. My tu pielęgnujemy, wspominamy te wydarzenia i tej bitwy, to jest ta, można powiedzieć, element chwały. To, że Armia Krajowa i to, że no tak, to największa bitwa, to taki powód do dumy pewnej, prawda, jeśli chodzi o partyzantów, ale też i od strony tutaj wsi to męczeństwo, prawda, że to tak ucierpieli za to, że dali partyzantom schronienie. I my tą pamięć uprawiamy i są obchody we wrześniu. Przedostatnia albo ostatnia niedziela września to obchodzimy tutaj na Jamnej te uroczystości. Ale też tutaj od samego początku, 15 sierpnia w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Panny na Jamnej, w związku z tym, że jest ikona jamneńska, od samego początku był też odpust nasz tutaj
I w ten odpust wpisał się pomysł, że ten dzień też będzie dniem pojednania. Ziemia tarnowska usiana jest cmentarzami z I wojny światowej, gdzie śmierć połączyła ludzi różnych wyznań. Spoczywają na tych cmentarzach Żydzi, katolicy, prawosławni, prawda? I tak zrodził się pomysł, że w święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny na Jamnej obchodzimy uroczystość w wymiarze świeckim Dzień Pojednania.
W 1998 roku Rada Gminy Zakliczyn nadała tytuł honorowego obywatela gminy Zakliczyn ojcu Janowi Górze. Był to ostatni z trzech pierwszych tytułów nadanych na wniosek wójta gminy Zakliczyn Stanisława Chrobaka. Rada Gminy Zakliczyn podjęła uchwałę o nadaniu tytułu honorowego obywatela gminy Zakliczyn ojcu Janowi Górze 4 marca 1998 roku. Ojciec Jan Góra bardzo cenił sobie tytuł honorowego obywatela gminy Zakliczyn i przy każdej uroczystości gminnej powtarzał, że tutaj w Paleśnicy jego stryj, ojciec Jan Góra, był proboszczem i tutaj spoczywa na cmentarzu, a jego krewny pełnił funkcję sekretarza gminy. Chciałbym podziękować panu ministrowi, wicepremierowi profesorowi Piotrowi Glińskiemu za przyznanie środków na realizację projektu Zakliczyńska e-powieść.
Dziękuję Państwu za uwagę. To był ostatni odcinek Zakliczyńskiej e-powieści.